Zapraszam na kanał Mati Ski, w którym jest odcinek, jak Dila mnie lonżuje i Prima nasrała w restauracji.
Mogę już? Hejo, hejo, hejo! Z tej strony Aleksaa i witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku. I dzisiaj przychodzę do Was z Q&A, z takim noworocznym Q&A. Powybierałam najciekawsze pytania, które zadaliście w naklejce na Instagramie. Ładnie je tutaj spisałam. I ogólnie chciałabym w tym roku robić częściej Q&A, abyśmy na bieżąco jakieś sprawy omawiali, abym na bieżąco rozwiewała jakieś Wasze wątpliwości, abyście częściej mogli zadawać te pytania i wiecie, będzie taka fajna relacja, jak będziecie wszystko ode mnie od razu wiedzieć. Także pod każdym Q&A możecie już zadawać pytania do kolejnego i w tym właśnie odcinku też możecie zadawać pytania w komentarzach już do kolejnego Q&A, ale aby to nie były takie pytania typu ile Dila ma lat, ile Prima ma lat, ile Dila ma wzrostu, bo no to są już takie pospolite pytania, na które w sumie cały czas odpowiadam, tylko jakieś po prostu takie ciekawsze. Także dobra, zaczynamy! Pierwsze pytanie, czy będziemy na kawaliadach w Sopocie i w Krakowie? W Sopocie na pewno będziemy, ale na pewno nie we wszystkie dni, bo nie dam rady tego fizycznie zrobić. Jeszcze mam studia, także mam zajęcia w czwartek, piątek, jeszcze będę na obozach, także nie wiem, może będziemy w piątek i w sobotę, w czwartek na pewno nie, w niedzielę też na pewno nie, więc albo tylko sobota, albo piątek i sobota, w Sopocie będziemy. Co do Krakowa, to jeszcze nie wiem, może też na dzień lub dwa przyjedziemy, jednak to jest bardzo, bardzo daleko od Poznania i też mi się trudno po prostu wyrwać teraz, szczególnie gdy mam zaliczenia, egzaminy, studia i inne też wyjazdy poplanowane, także zobaczymy na bieżąco, będziemy Was po prostu informować na YouTubie albo na Instagramie, bo wszystko się może jeszcze zmienić. Bardzo fajne pytanie, czy Dila bała się petard? Nie, Dila zupełnie nie bała się petard. Jak zaczęli strzelać jakoś koło 22, 23, to patrzyła przez okno, nawet robiłam screeny, bo patrzyła z takim zaciekawieniem przez to okno, tutaj nawet możecie sobie zobaczyć. A jak zaczęli strzelać już o północy, to Dila spała jak zabita, leżała i spała jak zabita, także kompletnie nie zrobiły na niej wrażenia. Co do Primy to nie wiem, bo nie mam tam jeszcze u niej kamery, także nie wiem, jak się zachowywała. U Dili mam kamerę, także wszystko mogłam zobaczyć. Co z jeździecką piwnicą? Słuchajcie, mamy tyle spraw na głowie i tyle ciągle wyjazdów i tyle po prostu wszystkiego, że nawet nie możemy dokończyć od września tutaj mieszkania. Dopiero teraz ogarnęliśmy jakoś salon i kupiliśmy regał. Sypialnia nadal jest niegotowa i nadal po prostu brakuje takich różnych rzeczy typu szafka nocna, jakaś komoda dodatkowa czy szafka. Także nie możemy skończyć <laughs> mieszkania, a co dopiero zająć się piwnicą, także nie wiem, co z tą piwnicą. Nie mam pojęcia, kiedy się za nią wezmę, czy kiedykolwiek się wezmę, ponieważ też myśleliśmy ostatnio, że to mieszkanie jest trochę na nas za małe. No nie mieścimy się w nim z naszymi wszystkimi rzeczami i z rzeczami do koni. No ciężko się pomieścić, dlatego nie wiem, czy po prostu nie będziemy szukać za rok czegoś nowego, więc nie wiem, czy opłaca mi się w ogóle tutaj tą piwnicę robić. Także zobaczymy, to też jest wszystko takie po prostu wyjdzie w praniu. W ilu byłam krajach? Tutaj mam taką fajną aplikację Bin i wstawię Wam screena z niej, w ilu krajach byłam. Teraz na ten moment Wam nie powiem, <laughs> bo nie mam tej aplikacji przy sobie, bo nagrywam telefonem. Ale tam jest chyba dokładnie wszystko napisane, w ilu krajach byłam i w jakich, także zobaczcie. Czy będę pracować z Dilą z ziemi? Jeśli <laughs> lonże zaliczacie do pracy z ziemi, no to tak, tak jak już ostatnio Wam mówiłam, bardzo bym chciała się nauczyć takich głębszych technik lonżowania, no bo lonża to nie tylko chodzenie konia po kole, w sensie nie chciałabym, żeby to tak wyglądało, że byłoby to tylko chodzenie konia po kole w ramach rozruchu. Z lonżą można naprawdę fajne rzeczy robić, fajne rzeczy na niej wypracować. Bardzo bym chciała poznać takie większe, głębsze tajniki lonżowania, szczególnie w lonżowaniu na kawacanie i na dwóch lonżach. Bardzo, bardzo bym chciała umieć lonżować na dwóch lonżach, bo można mega fajne rzeczy wypracować na kontakcie, które potem przełożą się na jazdę. Zapisałam się już nawet na treningi pracy na lonży, na kawecanie i na dwóch lonżach u genialnej osoby. Tutaj Wam wstawię jej Instagram i od przyszłego tygodnia zaczynamy właśnie pracę z Dilą nad taką lepszą lonżą. Także jeśli chodzi o taką pracę z ziemi, to tak. I na razie to tyle. Co do pracy z ziemi z Primką, to oczywiście pracujemy cały czas. Teraz mamy w planach zrobić z Matim odczulanie, takie wielkie odczulanie Primie, a po odczulaniu zrobić z nią taki tor przeszkód dla źrebaka. Właśnie tam będą połączone takie rzeczy jak kawaletki, w sumie bardziej drążki, slalomy, też różne rzeczy, które były w odczulaniu, także na pewno z tego wszystkiego będzie odcinek. No, także tak będziemy pracować na razie z naszymi konikami z ziemi. Jak będą jakieś kolejne etapy, to oczywiście będę Was informować. Czy sprzedałabym konie w jakimś dużym kryzysie jeździeckim lub finansowym? Nie, w życiu bym nie sprzedała swoich koni, nie ma takiej opcji. Ja po prostu bym je postawiła gdzieś na łące, znalazłabym najtańszą łąkę, do wybiegu dla koni w Polsce i bym je nawet tam postawiła, byleby były cały czas moje i byleby sobie żyły, tak, ale nie, sprzedać, nawet jeśli bym miała jakiś wielki kryzys jeździecki, to myślę, że aż tak się nie stanie, żebym myślała o sprzedaży koni, to nie, ale nawet gdybym miała jakiś kryzys jeździecki, to też bym je dała na łąki, żeby po prostu cały czas były moje i ja bym się strasznie źle czuła, gdyby ktoś decydował o Dili lub o Primie, a nie ja. Naprawdę bym się strasznie źle z tym czuła, że ktoś może po prostu o nich decydować, a nie ja. Ja mam taką straszną jakby... Lubię panować nad rzeczami, które są moje. Nie lubię, jak ktoś mi się, nie wiem, no pieprza, za przeproszeniem powiem i no nie, konie są moje i zawsze będą moje. Kto pierwszy wsiądzie na Primę? No nie wiem, bo <laughs> może się okazać tak, że Mati wsiądzie pierwszy na Primę, <laughs> ale nie wiem, nie mam pojęcia. Do zajeżdżenia Primy jeszcze bardzo, bardzo, bardzo dużo czasu, także zobaczymy, jak to się wszystko potoczy. Ja też nie lubię planować tyle lat do przodu pewnych rzeczy, bo jak nawet planuję przyszły miesiąc, to zawsze wszystko mi się zmienia i nic z planów nie wychodzi, także nic nie planuję. Zobaczymy, kto pierwszy wsiądzie na Primę. No na pewno albo ja, albo Mati. Nikt więcej raczej. Co dostałam na święta? No to jeśli chodzi o taki prezent od Matiego, no to zrobiliśmy sobie wspólny prezent i ten cały wylot do Dubaju jest jakby takim naszym prezentem gwiazdkowym, fajny hotel, loty i tak dalej, więc przeznaczyliśmy na to pieniążki. Dostałam też fajny perfum, dostałam od babci ozdoby i takie rzeczy do domu, kosmetyki od siostry, od wuja, co tam jeszcze? No w sumie to dużo kosmetyków, jakieś szampony do włosów, też żele pod prysznic i takie pierdółki do domu, także mega spoko. Jakie szykujesz wyjazdy w tym roku? No to na pewno dwa już mamy zaplanowane. Pierwszy jest już za miesiąc, czyli do Dubaju. Lecimy do Amelii Mościckiej, polskiej zawodniczki, która trzyma konie w Dubaju w mega ekskluzywnej stajni. Także jedziemy tam, lecimy w sumie tam nagrywać typowo filmy z dubajskich stajni. Trafimy też na ogromne pięciogwiazdkowe zawody, które właśnie rozgrywają się w Dubaju. Również na nich będziemy i z tego wszystkiego będą filmy. Także jest to nasz pierwszy wyjazd, wylot w sumie. A drugi wylot będzie już 24 marca na rajd po Saharze, po pustyni do Maroka, tygodniowy rajd konny. Ja już się tak nie mogę doczekać, że po prostu No i myślę, że to nie będzie jedyny rajd konny w tym roku. Chciałabym jeździć na rajdy często, bo kocham i podróże, i kocham konie, więc rajdy konne w różnych krajach na świecie to jest po prostu spełnienie największych marzeń, bo mogę połączyć te dwie rzeczy razem. Także na pewno to nie będą jedyne wyjazdy w tym roku. Chciałabym, aby było ich jak najwięcej i chciałabym właśnie jak najwięcej tworzyć dla Was filmów z tego typu wyjazdów. Lepsze są diluśki czy primuśki? Spróbowałam i dilusiek, i primusiek i mi o wiele bardziej smakują diluśki. Są takie trochę kwaskowate i tak fajnie czuć owoce w nich, ale niektórzy mi pisali, że wolą primuśki, także to już zależy po prostu chyba od kwestii gustu, kwestii smaku. No ale ja wolę diluśki. Kiedy dojdzie siodło? Słuchajcie, nie wiem, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że już lada moment powinno być. Film nagrywałam jakoś w listopadzie i zamówienie też było w listopadzie. No także myślę, że przełom stycznia i lutego już będzie, oby, oby, bo już się tak nie mogę doczekać. Także ja czekam razem z Wami na to siodło, naprawdę, ja już je chcę mieć. Czy zrobisz Primie korytarz? Na razie nie, gdyż nie chcę obciążać jej nóżek, szczególnie, że jeszcze niedawno miała problemy z tymi chrząstkami i ze spuchniętymi stawami. Teraz jest już chyba dobrze, bo już te chrząstki tak nie wystają, więc chyba po prostu się polepsza. No ale no nie chcę na siłę ją już pchać w te skoki, ona ma dopiero 9 miesięcy, także na wszystko przyjdzie czas, nigdzie mi się nie spieszy. Jak już będzie na pewno dobrze z nóżkami i ze stawami, to w jakiś mały korytarz ją puszczę, ale no nie wiem, kiedy to będzie, czy za pół roku, czy za rok, czy za 2 lata, nie wiem. Na razie po prostu najważniejsze jest to, aby ona się zdrowo rozwijała, a na wszystko przyjdzie jeszcze czas. Ile Dila miała w życiu kolek? Słuchajcie, nie mam pojęcia. Bardzo, bardzo dużo. Szczególnie ona bardzo dużo kolkowała kiedyś. Jak ją kupiłam, to bardzo dużo kolkowała, ale wszystko udało się ogarniać bez wizyty weterynarza. Po prostu jak ją brałam na lonżę, to jej zawsze przechodziło. W tym roku ile miała kolek? Słuchajcie, policzę. No z 10? Z 10 na pewno, tylko te 3 główne były takie mocne, co jechaliśmy aż do kliniki. Reszta po prostu przechodziła albo sama, albo z pomocą weterynarza w stajni, albo jak już dojechał weterynarz, to już kolki nie było, bo sama sobie Dila z nią poradziła. Także no, ostatnia kolka była w sierpniu, taka bardzo delikatna. Od września już na szczęście kolek nie mamy, także trzymajcie kciuki, aby tak już było do końca Dili życia, żadnych kolek. Kiedy Prima pójdzie na lonżę? To w sumie jest taka sama sprawa jak ze skokami z korytarzem. Na lonżę pójdzie może w wieku 2 lat, 2,5. Słuchajcie, lonża bardzo obciąża młode stawy. Także no po co narażać Primy nogi, jak lonża również może poczekać, bo nigdzie nam się nie spieszy. Także No jak skończy 2 latka, to może zaczniemy po prostu tak delikatnie, tylko wstępie, żeby jej pokazać mniej więcej, o co w tym chodzi, a taką większą pracę na lonży to dopiero jak skończy 2,5 roku, może nawet 3, aby naprawdę jej nie obciążać, aby nic się jej nie stało. Co z Odyseją Nikoli? No ogólnie Nikola już mega dawno nie dzierżawi Odysei, w sumie nie wiem od kiedy, od marca, od kwietnia, nie pamiętam. No i teraz Odyseja została sprzedana, po prostu jej właścicielka z niej wyrosła i poszła już w duże konie i Odysejka została sprzedana do jakiejś dziewczynki i po prostu teraz rozwijają się razem, gdzie nie mam pojęcia. Która kawaliada była lepsza, Poznań czy Warszawa? Poznań, zdecydowanie Poznań. Strasznie nie podobała mi się kawaliada w Warszawie, no może nie strasznie, ale po prostu Poznań jest ogromny, te targi są po prostu ogromne, jest duża przestrzeń, można wszędzie sobie pochodzić, a Warszawa to tam był taki ścisk, ludzie na korytarzu po prostu przeciskali się między sobą, nie było gdzie chodzić, te stoiska też takie pozduszane jedne na drugim, no ogólnie bardzo, bardzo mało miejsca, ta arena też taka jakaś mała. W Poznaniu są za to dwie areny, ogromne targi, dodatkowo były hobby horsy, inne też pokazy na dwóch arenach, także zdecydowanie Poznań podobał mi się bardziej. Czy chciałabyś mieć trzeciego konia? Nie, na ten moment na pewno nie. Nawet gdyby mnie było stać na trzeciego konia, to nie chciałabym mieć teraz trzeciego konia, ponieważ nie daję rady czasowo. Naprawdę połączyć to wszystko razem, nagrywania, studia, opieka nad dwoma końmi, jakieś tam wyjazdy, no nie dałabym rady na pewno czasowo na trzeciego konia, bo już w sumie teraz ciężko się wyrabiamy z Matim ze wszystkim, także no na pewno jeśli studiuję, to nie, po studiach może zobaczymy, no teraz na pewno nie. Dlaczego akurat Rio Grande? Słuchajcie, jak mam być szczera, to jest najlepsza stajnia w okolicy Poznania. Naprawdę, no nie ma w okolicach Poznania dobrych stajni. Ja naprawdę przerobiłam wszystkie, podowiadywałam się o wszystkich stajniach. No nie ma stajni, która by spełniała wszystkie moje warunki. Typu duże pastwiska, typu żeby koń był pół dnia na pastwisku albo z możliwością cały dzień. No po prostu, no nie ma takich stajni. Jeśli chodzi o pastwiska, to Rio jest najlepszą stajnią, bo ma je duże, ogromne, ogromne hektary tych pastwisk. Możesz sobie konia trzymać nawet cały dzień na tych pastwiskach, a tak to schodzą 14, 15, a są od 7 rano, no czyli w sumie pół dnia. W innych stajniach, co patrzyłam, gdybym miała w razie czego się przeprowadzić, to konie były tylko na kwaterkach od 8 do 11, potem o 11 już schodziły, nie było żadnych pastwisk, tylko małe kwaterki. Właśnie w większości stajni są tylko małe kwaterki i konie i tak na nie krótko wychodzą. Także no nie, nie chcę takiego życia dla moich koni. No, więc Rio jest na pewno najlepszą stajnią w okolicy Poznania. Ile osób ogląda Twoje story na Instagramie?
No jakoś 25 tysięcy, czasem dobiję, no 25-26 tysięcy dziennie będzie, także myślę, że całkiem sporo. Jak często jestem w rodzinnym domu? Powiem Wam, że teraz codziennie, no bo mój rodzinny dom jest w sumie zaraz przy Rio, także na obiadki do mamusi to jeździmy codziennie, no bo nie mamy w ogóle czasu z Matim gotować. No, mieliśmy gotować, ale brakuje nam czasu, a mama zawsze ugotuje i zaprosi, także no, codziennie na obiadek wpadamy. Czy podobał mi się rok 2022? Słuchajcie, bardzo mi się podobał. Spełniłam w nim tyle marzeń i na razie każdy mój rok jest lepszy od poprzedniego, chociaż mówię, że ten rok był najlepszy, to kolejny jest jeszcze lepszy. Także z rokiem 2023 wiążę ogromne też marzenia, ogromne postanowienia, ogromne cele, ale o tym Wam dokładniej opowiem w podsumowaniu roku 22 i w planach na rok 23. Ale 2022 był naprawdę wspaniałym rokiem, pomimo wielu przykrych sytuacji typu kolki Dili. Wszystko zawsze kończyło się szczęśliwie i rok też skończył się szczęśliwie. Czy będzie obóz w Rio latem? Na razie skupiamy się głównie na tych zimowych dwóch turnusach. Zobaczymy w ogóle, jak one wyjdą, czy wypalą, czy będzie wszystko dobrze. Mam nadzieję, że tak. Jeśli będzie naprawdę super i po filmach, które będę nagrywać, stwierdzicie, że chcecie taki obóz w lato, to na pewno nie będzie problemu, że taki obóz w lato też zrobimy. Ale na razie nie chcę nic mówić tak w 100%, skupiamy się teraz tylko i wyłącznie na tych obozach zimowych. Czemu nie jeździsz w ogłowiu ujeżdżeniowym? <laughs> Słuchajcie, bardzo śmieszne pytanie i bardzo śmieszna moja odpowiedź, a mianowicie nie chce mi się <laughs> przepinać wędzidła. Tak, moje lenistwo to już jest taki poziom, że mam tylko jedno wędzidło i po prostu nie chce mi się ich co chwilę przepinać, raz w to ogłowie, raz w to ogłowie, więc jeżdżę tylko w tym skokowym, bo no, tak mi wygodniej po prostu. Muszę kupić drugie wędzidło, to wtedy będę zmieniać te ogłowia, bo każde będzie miało po prostu <laughs> swoje wędzidło i nie będzie z tym zachodu. Czy chciałabyś zdać złotą odznakę jeździecką? Aktualnie nie, no bo nie jest mi kompletnie do niczego potrzebna. Także aby startować wyższe konkursy, potrzebuję tylko srebrnej odznaki. Złota jest mi, no serio, do niczego niepotrzebna. Jeśli miałabym ją zdawać, to tylko dlatego, że o, mam złotą odznakę i mogę się tym chwalić. Ale no na razie nie planuję, nie jest mi to do niczego potrzebne. Czemu nie trenuję już z poprzednią trenerką? No to tak, słuchajcie, z panią Madzią trenowałam bardzo, bardzo wiele lat. Wzięła mnie pod swoje skrzydła chyba w 2015 roku. Także do 2022 z nią trenowałam. Ile to jest lat? 7? 7 lat.
Znamy się jak łyse konie, że tak powiem. Nauczyła mnie bardzo, bardzo wielu rzeczy. To dzięki niej przełamałam też swój strach przed wysokościami przeszkód, przełamałam swój strach co do prędkości, co do galopu. Poczułam się przy niej bezpiecznie na koniu. I naprawdę to, co ze mną zrobiła przez tyle lat, to jest coś niesamowitego. Jednak po prostu w życiu każdego człowieka przychodzi już czas na zmiany. No stwierdziłam, że nie jest w stanie mnie już niczego po prostu więcej nauczyć. Wycisnęłam z niej to, co wszystko możliwe. Ona chyba ze mnie też wycisnęła wszystko, co możliwe i po prostu czas iść już naprzód, czas iść już naprzód, czas trenować z innymi osobami, też osobami na wyższym poziomie, na przykład taka Natalia Mierzejewska, która no, jest zawodniczką na poziomie Grand Prix i no, bardzo, bardzo dużo już się od niej nauczyłam. No teraz z Olą Mudry trenuję, która też startowała bardzo wysokie konkursy, z Jankiem Mosakowskim, który jeździł wysokie konkursy WKKW. Także po prostu trzeba iść cały czas naprzód i chciałabym też trenować z różnymi trenerami, bo każdy trener inaczej na Ciebie spojrzy, inaczej na mnie spojrzy. Każdy trener coś innego ciekawego powie. Także zasięganie opinii u różnych trenerów jest też mega, mega dobre, jeśli chodzi o nasz rozwój. Jak oceniam swoją jazdę? No to słuchajcie, nie jest idealnie, zapewne jeszcze długo idealnie nie będzie, cały czas się uczę, cały czas dzielnie trenuję nad dosiadem właśnie z Natalią, cały czas dzielnie trenuję z Olą. Dążę, aby być jak najlepsza. I tak myślę, że zrobiłam duży progres, porównując ostatnią jazdę, ostatni trening, który widzieliście na kanale, ten dosiadowy, a treningi sprzed kilku miesięcy czy sprzed roku wcześniej, to ja widzę ogromną poprawę u siebie. Oczywiście no, nie jest super, nie jest idealnie, ale no nie da się wszystkiego osiągnąć w jeden trening, czy tam w kilka treningów. Tu jest potrzebne, tak jak już powtarzałam, wiele, wiele treningów, wiele godzin wysiedzianych w siodle, aby po prostu dojść do tej perfekcji. Ważne, aby po prostu się nie poddawać, ważne, aby trenować, dążyć do celu, być zapartym w tym, co się robi i z czasem to po prostu przyjdzie. Ale no nic nie przychodzi łatwo, każdy popełnia błędy, każdy się uczy, ja też po prostu nie jestem w stanie niektórych rzeczy zrobić przez moje ciało, na przykład wiem, jak to zrobić, ale no ciało tego nie rozumie, dlatego też muszę zacząć ćwiczyć w końcu, rozciągać się i wtedy dosiad będzie jeszcze lepszy. No, po prostu ważne, aby chcieć się poprawiać, ważne, aby chcieć być lepszym i potem już tylko trenować i dążyć do celu. No i ja właśnie mam takie postanowienie w tym roku, aby zająć się swoim rozwojem jeździeckim, jeździć na szkolenia, jeździć na różne treningi, na kursy i cały czas się doszkalać i się poprawiać, bo słuchajcie, nic nie przychodzi łatwo i nic nie przychodzi po jednym treningu. Ile zarobiłam z vlogmasów?
No to już Wam powiem, bo nie chcę, aby pieniądze były tematem tabu na tym kanale, no bo czemu mają być? Na pewno wiele osób z Was to ciekawi, także już Wam powiem. Kurczę, wylogowałam się tutaj z YouTube'a na iPadzie. No dobra, już wiem, tutaj macie też screena z vlogmasów, z reklam z YouTube'a. Zarobiłam 17 749 i 12 groszy. Także całkiem fajna sumka. I oczywiście chciałabym ją całą przeznaczyć, no jak zawsze, na utrzymanie koni, na utrzymanie siebie, ale też, tak jak już mówiłam, na swój rozwój, na jakieś szkolenia, kursy, a także na wyjazdy. Na pewno część kwoty też przeznaczymy na Maroko, na jakieś rajdy, aby rozwijać kanał, aby tworzyć dla Was materiały. Na pewno też kupimy nowego, dużego drona, aby filmy były ciekawsze. Myślimy też nad zakupem kamery. Także wiecie, cały czas za to, co zarobimy, to chcemy się rozwijać i tworzyć lepsze filmy i cały czas po prostu inwestujemy. Także no. Co zrobiłaś ze wszystkimi słodyczami z kawaliady? Słuchajcie, po kawaliadzie w Poznaniu ja miałam 5 pełnych, dużych kartonów słodyczy, różnych przysmaków od Was. Z całego serca naprawdę dziękujemy za każdy prezent, wszystko obejrzałam, wszystkie listy przeczytałam. No normalnie masa tego było, bardzo, bardzo dziękuję. No i tak pomyśleliśmy z Matim, że no nie zjemy tych wszystkich słodyczy, bo no to już by było przegięcie, pryszczy by było więcej niż mam teraz na twarzy. Dila by miała spore problemy z uniesieniem naszej wagi w siodle. Także część słodyczy jakąś tam małą sobie zostawiliśmy, a większą część oddaliśmy do domu dziecka i akurat dzieciaki na święta miały od nas słodycze. Także myślę, że fajnie i fajnie to wyszło i myślę, że dzieciaki się ucieszyły. Gdzie chciałabyś wziąć ślub? Ja już od kilku lat mówię, że mój ślub będzie we Włoszech. Mati, słyszysz to? Słyszę. Ślub będzie we Włoszech. Kocham ten kraj, kocham tam przebywać, kocham tam żyć. Kocham vibe tych ludzi, także ślub na 100%, jak już będzie, to będzie we Włoszech, albo w pięknej Toskanii, albo w Positano z pięknym widoczkiem. Ja w ogóle kocham piękne widoczki, także no, mam takie marzenie i na pewno tak będzie. I ślub będzie tylko dla kilku osób, najbliższej rodziny i najbliższych znajomych. Nie chcę mieć ogromnego weselicha, takie jak są w Polsce, na setki osób. Nie, nie, nie. Ma być ładny, skromny, eleganckie wesele we Włoszech. No, także tego się trzymajmy. Czy planujemy dziecko? Nie, na ten moment absolutnie nie. Jeszcze nie wiem, <laughs> gdzie bym miała znaleźć czas na dziecko w tym wszystkim teraz. Nie, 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 nie. Czy za 20 tysięcy usunęłabym kanał na YouTubie?
Nie, w sumie za żadne pieniądze nie usunęłabym kanału na YouTubie, bo nie dość, że to jest część mojej pracy, z której cały czas zarabiam, to też mam tam ogromne wspomnienia, wszystkie filmy to są po prostu jakieś wspomnienia z najważniejszych chwil mojego życia, także no to jest taki mój pamiętnik. Nie oddałabym tego nikomu, nie sprzedałabym, nie usunęłabym kanału na YouTubie, bo to jest mój pamiętnik. Co chciałabym zmienić w przeszłości? Ja wychodzę z tego założenia, że nic nie chciałabym zmienić w przyszłości, nawet z tych złych rzeczy, nawet z tych jakichś ogromnych pomyłek, które popełniłam, ponieważ każda rzecz, każda pomyłka nas uczy, z każdej rzeczy wyciągamy wnioski na przyszłość. Ja naprawdę w to wierzę, ja wychodzę z tego założenia i nie chciałabym nic zmienić, bo gdybym coś zmieniła, to raczej nie byłabym w tym miejscu, w którym po prostu jestem, bo ja często uczę się na błędach. Jakbym mogła zapytać Dilę o jedną rzecz, to o co to by było? Bardzo fajne pytanie. Na pewno zapytałabym ją, dlaczego tak często kolkowała, jaka była ta główna przyczyna, no bo my tak naprawdę z weterynarzami nie znamy tej głównej takiej przyczyny tych kolek. Jest po prostu kilka opcji, kilka wersji, ale no takiej głównej, głównej przyczyny to nie znamy, także to byłoby ciekawe. Dlaczego tyle choruje, o, dlaczego tyle choruje, mając po prostu taką opiekę i tyle, co dla niej robię, to dlaczego jest ciągle <laughs> na coś po prostu chora. To by mnie bardzo, bardzo, bardzo ciekawiło. Czy coś jeszcze mogłabym ją spytać? No na pewno, czy jest jej dobrze u mnie, czy jej się podoba, czy mogłabym coś jeszcze dla niej zrobić. No w sumie Dila całe życie ze mną spędziła, no to by już mogła ocenić, <laughs> jak to życie ze mną jej się podoba. Także no, raczej o to. Ile płacę za pensjonat za moje konie? Za jednego konia w Rio Grande z dodatkami płacę 1800 zł. Dodatki to takie na przykład jak siano bez limitu, wyprowadzanie w weekendy, wyprowadzanie w ręce, czyli aby nie biegły luzem, bo to takie trochę niebezpieczne, tylko aby po prostu były wyprowadzane w ręce. I jeszcze pakowanie siana w siatki. No to za te wszystkie dodatki wychodzi z 1800 za konia. Co przeszkadza mi w sławie? Chyba najbardziej to, że ludzie doszukują się już tak skrajnych rzeczy, aby tylko się przyczepić i po prostu jakoś wywołać gówno burzę, że to już jest po prostu niemożliwe. Jak ja czytam niektóre wypociny niektórych ludzi na przykład na TikToku, to ja nie wiem, czy mam się śmiać, czy płakać.
Bo ludzie sobie takie rzeczy wmawiają, takie historie sobie wymyślają, o takie rzeczy się przyczepiają, co naprawdę to już nie mają się o co przyczepić, to i tak znajdą, nie wiem, że czaprak jest krzywo założony, czy nie wiem, że troszeczkę odstaje 2 stopnie nie w tą stronę, czy nie wiem, czy siodło jest za brudne na jazdę, no bo wszystko po prostu, więc to jest chyba takie najbardziej, najbardziej męczące, ale i też czasami śmieszne, czego po prostu ci ludzie nie wymyślą. No, to mi chyba przeszkadza najbardziej w tej sławie. I jeszcze to, że po prostu ludzie nie rozumieją, że każdy popełnia błędy, nawet sławne osoby popełniają błędy i się uczą, i w sumie każdy się uczy i no, dla nich po prostu musi być wszystko idealne. No bo na Instagramie też panuje taka moda, że większość influencerów stawia idealne życie, idealne kadry z jazdy, idealne po prostu, no wszystko, że jest u nich idealnie, pięknie, pięknie jeżdżą, wszystko im zawsze wychodzi. A jak już ktoś wstawia prawdziwe życie jeździeckie, takie jakie jest, i ja się to staram pokazywać w tych filmach, no to już po prostu odbiega od tego życia, które pokazują idealne po prostu influencerki. I no, i potem jest, że czemu innych życie jest idealne, czemu wszyscy inni robią wszystko idealnie, a czemu ty nie robisz wszystkiego idealnie. No wiecie, wiecie dlaczego, bo ludzie tego nie pokazują. Po prostu tego nie pokazują. A ja, tak jak widzicie, staram Wam się pokazywać wszystko i pokazywać, że każdy jest równy, każdy przechodzi tą samą drogę, każdy się uczy i trzeba naprawdę poświęcić wiele, aby dojść do wymarzonego poziomu. Także to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że większość osób zrozumie to, co powiedziałam. No i to już by było na tyle w dzisiejszym Q&A. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zadawajcie pytania na kolejne. Wysyłam buziaki i pa!